<clears throat> Dzień dobry, Kościele. Witajcie, kochani. Pytanie na początek. Do kogo spośród was Bóg przemówił w ostatnim tygodniu? No parę osób podniosło rękę, a co z resztą? Czy, kochani, do was Bóg nie przemówił? Czyli rozumiem, nie mieliście przed sobą Słowa Bożego, Biblii. Nie czytaliście w tym tygodniu Bożego Słowa? Kiedy czytamy, Bóg przemawia. Słowo Boże mówi, abyśmy byli wypełnieni Słowem Bożym w pełnej obfitości. Kochani, w pierwszym liście Piotra, w pierwszym rozdziale jest o nas napisane tak. Jako odrodzeni nie z nasienia skazitelnego, ale nieskazitelnego przez Słowo Boże, które żyje i trwa. Jest jeszcze fragment, zacytujemy sobie fragment z pierwszego listu Pawła do Tesaloniczan z drugiego rozdziału, werset 13, gdzie jest napisane: a przeto i my dziękujemy Bogu nieustannie, że przyjęliście Słowo Boże, które od nas słyszeliście, nie jako słowo ludzkie, ale jak jest prawdziwie, jako Słowo Boże, które też w was wierzących skutecznie działa. Skuteczność Bożego Słowa, Słowo Boże, jeśli oddziaływuje, to oddziaływuje skutecznie. Kochani, bez Słowa Bożego nie mamy prawa obfitować w Bogu. Bez Słowa Bożego nie możemy wydawać owocu Ducha Świętego. Bez Słowa Bożego, bez tego, aby Słowo Boże mocno było zakorzenione w naszym sercu, nie jesteśmy w stanie nic uczynić. Chcemy duchowego wzrostu? Bez Słowa nie ma mowy, aby cokolwiek takiego miało miejsce. Chcemy przebudzenia, chcemy, aby ludzie się nawracali, chcemy być użytecznymi sługami naszego Pana, chcemy oglądać Jego Boże dzieła, chcemy być w centrum Jego woli, chcemy tego, chcemy tamtego, chcemy Bożego błogosławieństwa, ale kochani, bez Słowa Bożego, które żyje i trwa w nas samych, niczego takiego w swoim życiu nie doświadczymy. Słowo Boże jest podstawą naszego życia, naszego duchowego rozwoju. Słowo Boże, tak jak mówi nam Biblia, jest żywym Słowem. Słowo Boże to Chrystus.
Znamy wszyscy doskonale fragment z listu do Hebrajczyków, gdzie jest napisane: bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. I nie ma stworzenia, które by się mogło ukryć przed nim. Przeciwnie, wszystko jest obnażone i odsłonięte przed oczami tego, przed którym musimy zdać sprawę. Słowo Boże to miecz, obosieczny miecz. I teraz pytanie, czy ja pozwoliłem, aby ostrze tego miecza zatopiło się w moim sercu? Czy pozwoliłem temu mieczowi się przebić? Wiecie, bo można mieć Boże Słowo. Można czytać to Słowo jako literę, która nic nie wnosi do naszego życia. Ale czy pozwoliliśmy, aby to Boże Słowo przeniknęło nas, wbiło się swoim ostrzem, aby w naszym sercu wykonało swoją pracę, aby rozdzieliło wszystko to, co musi ulec rozdzieleniu? Kochani, Słowo Boże ma moc, bo dzięki Bożemu Słowu jesteśmy dzisiaj również tutaj. Bóg do nas przemówił, Bóg objawił samego siebie, Bóg objawił prawdę o sobie, ale też objawił prawdę o nas. Kiedy Boże Słowo przeszywa nas, przeszywa nasze serca, nasze życie już nigdy nie może pozostać takim samym. Czy jestem gotowy, aby Bóg przeszywał moje serce? Czy tak traktuję też Boże Słowo? Czy traktuję je z nabożnym szacunkiem? Czy pragnę zagłębiać się w tym Słowie? Czy dbam o to, aby to Słowo wypełniało moje serce, moje myśli, moje pragnienia? Wszystkie nasze problemy, trudności, sytuacje, w których nie do końca sobie z czymś radzimy, wszelkie nasze oziębienie w duchu, wszelka nasza letniość wynika z tego, że niewystarczająco poświęcamy czas Bożemu Słowu. Wszystko inne jest ważne. Modlitwa jest ważna. Ale co z tego, że będziesz się modlił, jeśli nie usłyszysz konkretnie słowa, które Bóg chce tobie powiedzieć? Chrześcijanin to człowiek, który żyje Słowem, który jest zanurzony w tym Słowie. Słowo jest moją bezpieczną przystanią, jest moją twierdzą, w której mogę bezpiecznie przebywać. To jest miejsce mojego zamieszkiwania przed obliczem Pana.
To, co się wydarzyło w twoim życiu, to dlatego, że doszło do ciebie słowo Pana, że byłeś posłuszny temu słowu, że odpowiedziałeś na Jego wezwanie. Wszyscy doskonale wiemy i często to powtarzamy, wiara rodzi się ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Chcesz mieć mocną wiarę, buduj na Słowie. To jest nasz fundament, kochani. To jest początek wszelkiego naszego błogosławieństwa. Chcemy widzieć Boga, który działa, który objawia samego siebie. Stań się człowiekiem Słowa Bożego. Stań się człowiekiem, który na co dzień traktuje to Słowo Boże jako najwyższy priorytet, jako coś, bez czego nie mogę się obejść. Dbamy o nasze ciało, ubieramy je, żywimy je, ale co, kochani, z naszym duchem? Ludzie zagładzają swojego ducha na śmierć. A potem dziwią się, że w ich życiu nic się nie układa. Mają kryzys duchowy, posłuchę. Owszem, takie rzeczy mogą się również zdarzyć i nie chodzi wcale o nasze zaniedbywanie pewnych rzeczy. Ale nie mówię o takiej sytuacji, kiedy człowiek czasami, będąc pełen Ducha Świętego, doświadcza nawet w swoim życiu jakiejś pustyni i odczuwa taką posłuchę i ma taki czas przemyśleń, czas odsunięcia się od wszystkich innych spraw, czas zastanawiania się nad sobą, nad swoim życiem, nad tym, czego właściwie oczekuje ode mnie Bóg. Nie mówię o takiej sytuacji. Mówię o głupocie. Bo czyż nie głupim jest człowiek, który próbuje wznosić budowlę swojej wiary, nie trzymając się fundamentu. Najważniejszy w budowli jest fundament. A fundamentem dla nas jest Chrystus, jest Słowo Boże. Jeśli nie budujemy na tym fundamencie, jeśli nie budujemy swojego życia w oparciu o Słowo Boże, to czy ta budowla się ostanie wtedy, kiedy przyjdą burze, wichry, kiedy przyjdą wysokie fale, kiedy uderzą w ten dom? Kochani, nie pozostanie z niego nic. Zostanie zmieciony w jednej chwili jak domek z kart. I nic nie jest w stanie tego domu ochronić, kochani. Jesteśmy ludźmi wierzącymi, narodzonymi na nowo, dzięki Słowu Bożemu. Słowo Boże odegrało w naszym życiu istotną rolę i bez Słowa Bożego w dalszym ciągu nie jesteśmy w stanie normalnie funkcjonować.
Czy mam pragnienie, aby każdego dnia Słowo Boże działało jak miecz obosieczny, aby rozprawiało się ze mną, z moimi lękami, z moimi dylematami, z moimi wątpliwościami? Kochani, wszyscy mamy wiarę, a Bóg pragnie, aby ta wiara była cenniejsza niż znikome złoto, żeby ta wiara była wypróbowana przez ogień doświadczeń. Ale nie będziesz miał tej wiary, jeśli Słowo Boże nie będzie w tobie. Jeśli nie będziesz podchodził do Słowa jako czegoś ponadnaturalnego, czegoś, co pochodzi z samego nieba, bo to jest Słowo, które Bóg kieruje do nas, do swojego Kościoła. I tylko Kościół, ludzie wierzący, ludzie, którzy przeszli ze śmierci do żywota, których umysł został przemieniony, w których zamieszkuje Duch Święty, tylko ci ludzie są w stanie we właściwy sposób odczytywać to Słowo, które tutaj jest zapisane. Jakże często również cytowane są fragmenty z listu Jakuba, a bądźcie wykonawcami słowa, nie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie, bo jeśli ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, to podobny jest do człowieka, który w zwierciadle przygląda się swemu naturalnemu obliczu, bo przypatrzył się sobie i odszedł i zaraz zapomniał, jakim jest. Dalej czytamy, ale kto wejrzał w doskonały zakon wolności, trwa w nim, nie jest słuchaczem, który zapomina, lecz wykonawcą. Ten będzie błogosławiony w swoim działaniu. Bądźcie wykonawcami Bożego Słowa, nie jedynie słuchaczami. Słuchacz będzie słuchał. To słowo nawet go może poruszać, wzruszać. To słowo może w jakikolwiek sposób oddziaływać w tym momencie. Ale jeśli ono mocno nie zakorzeni się w moim sercu, jeśli nie będę miał pragnienia, aby zmierzyć się z tym słowem, nawet jeśli ono nie idzie po mojej myśli, nawet jeśli wzbudza we mnie jakiś bunt, nawet jeśli ja przywykłem, przyzwyczaiłem się do tych wszystkich wspaniałych Bożych słów, mówiących chociażby o Bożej miłości, o Bożej łasce, o Bożej dobroci.
Ale kiedy czytam słowa, których nie jestem w stanie zaakceptować, które mi się nie podobają, kochani, to ciągle pozostaje Bożym Słowem. Bożym Słowem, które powinienem przyjąć do swojego życia, do swojego serca. To jest Boża prawda. Boża prawda, którą Bóg nam objawił. I Bóg objawia samego siebie jako Boga miłości, ale też jako Boga sprawiedliwości, jako Boga sądu, jako Boga, który wymierza karę, jako Boga, który ma moc, aby człowieka umieścić w piekle. Kochani, początkiem mądrości jest bojaźń Pańska. Czy podchodzimy w ten sposób do Bożego Słowa z bojaźnią, z drżeniem, mając świadomość, że Słowo Boże może teraz wykonać swoją pracę. Być może nawet może w jakiś sposób skomplikować moje życie, bo będzie wymagać ode mnie jakichś skutecznych działań. Będzie wymagać ode mnie zerwania z czymś, co Bogu się nie podoba. Będzie wymagało podporządkowania się czemuś, czego Bóg ode mnie oczekuje. Kochani, i znów się powtórzę. Tak jak powiedziałem na temat modlitwy, kochani, przestańcie się modlić, a zacznijcie szukać Bożego oblicza. Tak też dzisiaj chcę powiedzieć, przestańcie po prostu czytać Biblię, a zacznijcie podchodzić do Słowa Bożego z bojaźnią, z drżeniem, wiedząc, że to Słowo żywego Boga, że to Słowo, które może coś uczynić z waszym życiem. Ale wszystko, kochani, co Bóg czyni, czyni dla naszego dobra, dla naszego zbawienia. Bóg nie chce nam zrobić krzywdy, chociaż czasami, jeśli mamy do czynienia ze Słowem, które w radykalny sposób podchodzi do sprawy, to też tak mamy je traktować. Mamy również wymagać od siebie, wymagać od swojego życia, aby przychodzić przed Boży tron, aby korzystać z Bożego przywileju, aby wypełniać Jego wolę, aby starać się kochać Boga całym swoim sercem, ze wszystkich swoich sił. Kochani, żyjemy w bardzo ciekawych czasach, ale to też czasy odstępstwa, czasy niewiary, czasy zwiedzenia, czasy, w którym diabeł, zdając sobie sprawę, że nie pozostało mu zbyt wiele czasu, powoli, powoli będzie wyciągał najcięższe działa.
Czy myślimy, że jako ludzie wierzący, jako ci, którzy pokładają ufność w Bogu, jako ci, którzy zgromadzają się w Jego imieniu, czy myślimy, że ominą nas pewne rzeczy? A być może właśnie nadchodzi ten czas, kiedy Bóg wystawi twoją i moją wiarę na próbę. I wtedy tak naprawdę wyjdzie na jaw, wyjdzie na światło dzienne, czy jesteś człowiekiem zanurzonym w Bożym Słowie. Czy jesteś człowiekiem wypełnionym Bożym Słowem. Przypuśćmy, że masz dom, mieszkanie, które pewnego dnia pochłania ogień. I nic z tego domu nie zostaje, same zgliszcza. Wszystko jest spalone do cna. Kochani, wszystko przemija, ale Słowo Boga żywego trwa na wieki. Jeśli Słowo trwa na wieki, a ty trwasz w Bożym Słowie, to ty również trwasz na wieki. Wszystko przemija wokół ciebie. Wszystko możesz stracić, ale tego, co masz w Bogu, nigdy nie stracisz. Nie miłujcie tego świata, ani rzeczy, które są na tym świecie. Pożądliwość oczu, pożądliwość ciała, pycha życia, to wszystko przemija wraz z tym światem. Ale kto trwa w Bogu, kto trwa w Jego Słowie, trwa na wieki, kochani. Czyż Bóg nie zachowa ciebie, który pokłada w Nim ufność? Skąd masz wiedzieć, czego Bóg od ciebie oczekuje? Skąd masz wiedzieć, jaką wolę Bożą masz wypełniać? Jak masz słyszeć Boży głos? Jak masz realizować Jego zamierzenia? Jak masz być wykonawcą Jego słowa, skoro to słowo być może leży odłogiem i sięgasz po nie tylko i wyłącznie w szczególnych sytuacjach? Chociażby jak dzisiejszy dzień, kiedy się zgromadzamy, zabierasz ze sobą Boże Słowo, bo jesteś chrześcijaninem. Ale czy tylko w niedzielę jesteśmy chrześcijanami? Czy tylko w niedzielę Słowo Boże jest przed nami otwarte? Czy tylko w niedzielę pozwalamy, aby Bóg poprzez to Słowo dotykał nas? Zastanówmy się, czy jeżeli takie jest nasze postępowanie, jeśli tak żyjemy, czy naprawdę jesteśmy uczniami Chrystusa, czy naprawdę jesteśmy Jego naśladowcami, czy nosimy w swoim sercu żywe pragnienie, aby Boga naśladować. Nie będziesz naśladował Chrystusa, nie czerpiąc z Jego źródła, ze Słowa Bożego, nie pozwalając na to, aby to Słowo w tobie żyło. Słowo Boże jest jak żywa istota. Jeśli Słowo żyje w tobie, to ty też żyjesz i wydajesz owoc. I żyjesz w obfitości, którą obdarował cię Bóg. I jesteś w stanie to docenić. Kochani, chcemy oglądać Boga, który działa, który objawia swoją chwałę, który w swojej chwale wstępuje na swój Kościół.
Czy chcemy chwały Bożej, to bądźmy pełni chwały. Bądźmy ludźmi Słowa Bożego, bądźmy wykonawcami tego Słowa. Niech przed naszymi oczami ciągle jest Słowo Boże. Mówimy, patrzmy na Chrystusa. Jak sobie to wyobrażamy? Jak to ma wyglądać, patrzeć na Chrystusa? Nie da się inaczej na Niego patrzeć, nie zerkając do Słowa Bożego. Bo patrząc do Słowa, patrzysz na Chrystusa. Czy patrzysz na Chrystusa i sobie go wyobrażasz? Że siedzi na niebiosach i ty patrzysz na Niego? Tak patrzą ludzie religijni, którzy tworzą sobie obrazy i podobizny Boga i figurki różnego rodzaju i składają im hołd i modlą się do nich, bo tak sobie wyobrażają Boga. I mówią również, patrzę na Boga. Ale nie tak mamy patrzeć na Boga. Mamy patrzeć sercem przede wszystkim. Nie naszymi oczyma, bo swoimi oczyma nic nie zobaczysz. Bo nasze oczy to ciało, a ty masz patrzeć duchem. Masz być duchowym człowiekiem. Sprawy ciała umartwiaj sprawami ducha. Jeśli mówimy o zwycięstwie, to ono przede wszystkim ma miejsce w sferze duchowej. Jeśli jesteś mocny w duchu, to będziesz zwycięzcą. To to zwycięstwo będziesz oglądał również w swoim życiu. Zgromadzamy się dzisiaj, aby wielbić Chrystusa, ale też aby karmić się Nim samym, Jego Słowem, aby pozwalać, aby to Słowo nas przebiło. Być może to będzie bolesne. No bo jest bolesne, kiedy jakieś obce ciało wbija się niczym cierń do naszego ciała. To boli. Ale wiecie, to jest zbawienny ból. To jest chwilowe jedynie cierpienie. Bo potem przychodzi coś, czego nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć. A tak się dzieje za każdym razem, kiedy pozwalamy, by Słowo Boże zamieszkiwało w nas i wykonywało swoją niesamowitą pracę. Duch Boży chce widzieć Słowo w tobie. Jeśli jesteś pusty, pusta, to jak oczekujesz prowadzenia Duchem Świętym? Przecież Duch Święty współdziała ze Słowem Bożym. Jeśli czytasz, Duch Święty jest tym, który rozświetla to Słowo i pozwala ci je zrozumieć. Ale czy masz pragnienie? Zastanówmy się, jakie mamy pragnienia. Co jest dla nas najważniejsze?
Ile czasu poświęcam na Słowo Boże? Ile daję przystępu Bogu do swojego życia? Jak często pozwalam, aby Pan naprawdę do mnie przemawiał? Ludzie dzisiaj jeżdżą na konferencję, jedną, drugą, trzecią, bo oni chcą słyszeć głos Boga, a ich Biblie są zamknięte. Po co im Biblia? Po co im Bóg? Bez Biblii nie ma Boga, nie ma społeczności, nie ma żywej relacji. Bez Biblii nie ma Kościoła, nie ma nas. Bo jeśli Biblia nie stoi w centrum kazalnicy, nie stoi w centrum naszych nabożeństw, to możemy śpiewać najwspanialsze pieśni. Możemy modlić się żarliwie. Możemy wręcz doświadczać niesamowitego uniesienia. Ale kochani, to będą tylko i wyłącznie emocje, które są, ale zaraz po wyjściu ze zboru one opadną. Tylko Słowo jest prawdą, jest światłem. Tylko Słowo jest naszą mocą, tylko Słowo jest mieczem potrafiącym oddzielić wszystko to, co zbędne, niepotrzebne, od tego, co wartościowe. Kochani, Słowo Boże jest też wyzwaniem. Czy stawiam sobie wyzwania? Słowo Boże sprawia, że jestem ciekaw, co też Bóg chce mi dzisiaj powiedzieć, co chce mi oznajmić, do czego chce mnie przekonać. Kochani, czy nie mamy takiego pragnienia, aby każdego dnia odkrywać Boga na nowo, aby odkrywać nowe rzeczy? Nie ma znaczenia, ile razy już tą Biblię przeczytałeś. Twoje życie ciągle trwa, a Słowo Boże będzie ci ciągle, wciąż potrzebne. I nieważne, jakie postępy duchowe w swoim życiu poczyniłeś. Nieważne jest, jak Bóg cię ubłogosławił. Nieważne, ile problemów Bóg w swoim życiu rozwiązał. Nieważne, czy znasz Boże Słowo i potrafisz je cytować na pamięć. Ważne jest, jak ty dzisiaj to Słowo traktujesz. Wiecie, mówi się, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Często mówimy, żeby doświadczyć pełni Boga, musisz stać się człowiekiem narodzonym na nowo z Ducha Świętego. I myślę, że jeśli ktoś naprawdę jest narodzony na nowo, to ma nowe pragnienie w swoim sercu. I to pragnienie również, a może nawet przede wszystkim dotyczy Jego Słowa. Bo nie da się funkcjonować w chrześcijańskim życiu bez Słowa Bożego. Mówiąc Boże Słowo, mówię Chrystus, mówię Bóg, mówię Duch Święty. Nie da się tych rzeczy rozdzielić. Jeśli mówisz, że jesteś wierzącym człowiekiem, a twoja Biblia jest zamknięta, Kochani, bardzo mi przykro, ale nie jesteś wierzącym człowiekiem. Oszukujesz samego siebie. Wmawiasz sobie coś. Bazujesz na jakichś swoich poczynaniach. A jeśli Słowo Boże nie działa w tobie skutecznie, pewnego dnia się zmęczysz, pewnego dnia się znudzisz, pewnego dnia stwierdzisz, że to nie ma sensu. Pewnego dnia stwierdzisz, że z Bogiem cię nic nie łączy. Dlaczego? Bo zaniedbałeś Słowo Boże. Nie dopuśćmy do tego, kochani. Dzisiaj Bóg chce nas kształtować. Dzisiaj jest jeszcze czas łaski. Dzisiaj Duch Święty jeszcze ciągle daje poznanie, zrozumienie. Dzisiaj ciągle Duch Święty nas zachęca, aby trzymać się Chrystusa. Bo On ciągle świadczy o Chrystusie. Nie wskazuje na siebie samego, ale wskazuje na Chrystusa, czyli wskazuje też na Słowo Boże, że ono jest podstawą twojego życia i bez Niego. Choćbyś nie wiem, co chciał, czego chciał, czego pragnął, to i tak tego nie osiągniesz. Bo pomijasz najważniejszą rzecz w swoim życiu, Słowo Boże, dzięki któremu jesteś tym, kim jesteś, dzięki któremu doszło ci Słowo prawdy, dzięki któremu Bóg wykonał już sporą część swojej pracy. I wszystko to zawdzięczamy Jemu samemu, Jego łasce, ale też Słowu Bożemu, które działa w nas skutecznie. A więc pozwólmy, aby to Słowo w dalszym ciągu naprawdę skutecznie w nas działało. Amen.
Cóż nas odłączy od miłości Bożej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, śmierć czy ból, nagość czy niebezpieczeństwo? Cóż nas odłączy od Boga błogosławionego ponad wszystko? Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie.
Cóż nas odłączy od miłości Bożej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, śmierć czy głód, nagość czy niebezpieczeństwo? Cóż nas odłączy od Boga błogosławionego ponad wszystko? Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.